Przewielebny księże Pawle, umiłowani siostry i bracia, czcigodna siostro Natalio, kochani, cała wspólnota, która przeżywa ten wyjątkowy czas, ten czas zatrzymania, czas rekolekcji, ale też właśnie w tym klimacie święte, świątecznym, takim jeszcze dzisiaj mocno podkreślamy ten wymiar tajemnicy wcielenia, Boże Narodzenie. W czasie tych świąt składamy sobie życzenia. To jest też taki piękny gest otwarcia się na drugiego człowieka. Dzisiaj tego żeśmy doświadczyli, bo mogliśmy sobie złożyć życzenia. Potem jeszcze przyszedł święty Mikołaj, otrzymaliśmy prezenty. To wszystko z tego wypływa, z tego serca, z daru miłości, ale właśnie w centrum jest ten najcenniejszy dar dla nas, Jezus Chrystus, Pan i Zbawiciel. Czasami, no często jest właściwie, że w tych życzeniach mocno podkreślamy aspekt zdrowia, nie? Nieraz z takim mocnym dopowiedzeniem. No, nade wszystko życzę zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Okazuje się, że w tym, co my świętujemy, to zdrowie nie jest najważniejsze. Jest bardzo ważne, ale najważniejsze jest zbawienie. Właśnie zbawienie. I to zbawienie w tym, który do nas przyszedł. Jezusie Chrystusie. Samo Jego imię znaczy Bóg zbawia. Czyli Bóg daje uwolnienie od tego, co zagradza nam drogę do pełni szczęścia. Wszystko to jest możliwe właśnie w Jezusie Chrystusie. W Starym Testamencie imię Boga było otoczone wielką czcią. Przy publicznym czytaniu Tory zamieniano ten tetragram J H W H na Pan, właśnie władca. A Nowy Testament pozwala właśnie czcić Boga i wymawiać Jego imię. W Starym Testamencie, no właśnie, to imię święte, które Bóg jakoś, można powiedzieć, był tak oddalony, Stwórca Wszechświata, potężny, to aż był taki lęk, żeby wznosić oczy ku Niemu. I przychodzi właśnie ten, który jest Panem, Jezus, który objawia Boga, kim jest Bóg dla nas, właśnie Jezus, i mamy możliwość wymawiać imię święte. Cała dzisiejsza liturgia ma nam uświadomić, że Bóg jest dla nas. Możemy odkrywać Jego bliskość w nieograniczonej miłości Jezusa do każdego człowieka. Słyszymy dzisiaj to, co w każdej Eucharystii też słyszymy. Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To ten, który przyszedł zgładzić grzech, zniszczyć grzech, zniszczyć zło, a ocalić człowieka.
Taka scena, którą przeżył jeden z kapłanów, jadąc w pociągu, siedział w przedziale, był w garniturze, ale miał koloratkę. Naprzeciwko niego siedział elegancko ubrany pan, który się tak przyglądał temu księdzu i w pewnym momencie tak się odzywa nieśmiało do księdza. Proszę księdza, chciałem się czymś podzielić. Proszę. Wiecie co? Ja doświadczyłem różnych instytucji w świecie. I tak sobie myślę, że wy jako Kościół macie szansę osiągnąć największą renomę, największe znaczenie w świecie. Możecie być najlepszą instytucją wśród wszystkich instytucji. Tylko wie ksiądz co? Byście musieli zrobić taki mały porządek u siebie. Ksiądz mówi, ale co pan chciałby zrobić? No, najpierw musicie wyrzucić złodziei, pijaków, rozwodników, wszystkich kłamców, bandytów, ekstremistów i wtedy osiągniecie krystaliczną czystość. Będziecie debeściaki, najlepsi. Ale ksiądz tak spokojnie patrzy, mówi, ale proszę pana, pan mi daje przepis na zniszczenie Kościoła. Ale ksiądz mnie chyba źle zrozumiał. Mi chodzi tylko o wyrzucenie tych mętów, którzy właśnie brudzą tę instytucję. I potem rzeczywiście już będziecie mieli krystaliczną czystość. Ale proszę pana, to naprawdę pan chce zniszczyć Kościół. I ten zdziwiony, no jak to? To nie, nie, to nie o to mi chodzi. Wie pan co? Ja panu porównanie takie zrobię. Weźmy, że ten Kościół, o którym pan tak myśli, jako instytucji, to jest taka wielka łajba, która płynie na oceanie i ma dopłynąć na drugi brzeg. I gdybyśmy zastosowali pana metodę, to byśmy musieli wszystkich wyrzucić za burtę i byłby to statek widmo. Bo wie pan, wszyscy w Kościele są grzesznikami. A Pan Jezus właśnie przyszedł zniszczyć grzech, a ocalić grzesznika. Dlatego ten Kościół, możemy powiedzieć, że jest święty, dlatego możemy powiedzieć, że możemy być w tej wspólnocie i ciągle przeżywać odnowienie, oczyszczenie, uzdrowienie i właśnie oczyszczenie, takie odnowienie, tą świętość z Chrztu Świętego dzięki temu, że jest Jezus Chrystus, ten baranek Boży, który gładzi grzech świata. I tak można tłumaczyć właśnie to, co wspomniałem, imię Jezus. Bóg zbawia nas w swoim Synu. Jezus, Bóg zbawia, oznacza bliskość miłości przychodzącej nie w wielkim wojowniku, lecz w cichym baranku, którego można przygarnąć, wziąć na ręce, którego można tak zwyczajnie pokochać, który może stać się ofiarą miłości tak mocnej, że leczy upadłego człowieka.
Od tej pory nie muszę pozostawać sam ze swoimi grzechami, ułomnościami, słabościami. Zbawiciel przyszedł do mnie, Zbawiciel jest ze mną, Zbawiciel jest dla mnie. Ta miłość, która pełnię osiągnęła na krzyżu, jest miłością leczniczą, uzdrawiającą. Dzisiaj w, w Świętym Janie, Święty Jan, którego słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu, to jest jeden z ulubionych motywów w nauczaniu świętego Jana. Ukazuje, że to, co należy do świata, nie może jednocześnie należeć do Boga. Grzech, pożądliwość, niesprawiedliwość i nieprawość z jednej strony, a właśnie z drugiej łaska, sprawiedliwość, prawość i świętość. Pośrodku zaś ja, człowiek, z nieustanną koniecznością dokonywania wyborów. To ja jestem. I tutaj mam ten nurt światowy, to co należy do świata. I tutaj mam to, co mówiłem, łaska, sprawiedliwość, prawość i świętość. I muszę dokonywać wyborów. Dla świętego Jana istnieje albo ciemność, albo światło, albo prawda, albo fałsz. Nie ma życia pomiędzy. Nie ma życia pomiędzy. Nie można być w rozkroku. Nie ma miejsca na fałszywe kompromisy. Siostry i bracia, nie wiem, myślę, że to jest dla was takie bliskie, że nie może być pomiędzy. Muszę wybrać. Nie da się pić, mówimy kontrolowanie, że troszkę popiję sobie. Skoro mam świadomość swojego uzależnienia, to wybieram abstynencję, żeby się ratować. Choć myślę, że można było się napić i może właśnie to albo tamto, ale coś może pomiędzy się znajdzie, czyli troszeczkę, odrobinka. Nie ma. Tutaj tym bardziej tego pomiędzy trzeba wybrać. Albo prawda, albo fałsz. Albo ciemność, albo światło. I wiemy, jak to jest trudne. My jesteśmy ciągle właśnie pomiędzy tymi, którzy mają wykonywać pośrodku. Ja zaś człowiek z nieustanną koniecznością dokonywania wyborów.
Jest konieczność wyboru i stanięcia po jednej lub drugiej stronie. To bycie blisko Pana Jezusa jest drogą do naszego uświęcenia. Tak zupełnie praktycznie bardzo ważne jest to, jakich wyborów dokonujemy każdego dnia. I tu jest też ważne to, co już wspomniałem może trochę w konferencji. W czyim towarzystwie spędzamy najwięcej czasu. A więc z kim przestajesz, takim się stajesz. I tu wiemy, jak bardzo potrzebne jest dla nas wzajemnie wsparcie, żeby być z tymi, którzy są na drodze abstynencji, którzy mają już którąś rocznicę, którzy dzielą się tym doświadczeniem wytrwania i nas umacniają. I dlatego tak nieraz ciągnie nas, żeby właśnie do tej grupy pójść, bo tam doznaję tego umocnienia. Ja chcę być z tymi właśnie ludźmi, którzy mnie podźwigną, którzy mnie podniosą, którzy mnie poprowadzą, którzy będą, którzy będą mi towarzyszyli, nie zostawią mnie w tym padole, tej ruinie. I dlatego dzisiaj dziękujemy za ten czas rekolekcji, właśnie za tę wspólnotę, że chcemy być właśnie w takim towarzystwie, że chcemy spędzić ten czas z tymi właśnie osobami, bo to dla nas jest bardzo ważne. Ale to wszystko i tak w imię tego, który dla każdego z nas jest jedynym Panem i Zbawicielem.